Lidia Szymańska, witam serdecznie i zapraszam na prognozę na grilla. Na tę majówkę proponuję bardzo dobrze się przygotować, ponieważ pogoda będzie sprzyjająca. W niedzielę pierwszego maja sucho i bezdeszczowo, więc dobrze radzę wszystko porządnie podlać. Będzie słonecznie, wiatr umiarkowany, więc to idealna pogoda, żeby wybrać się na spacer czy urządzić grilla. Temperatury będą wahać się od trzynastu stopni na północy, szesnaście w Łodzi, Krakowie i Rzeszowie, siedemnaście w Poznaniu i Wrocławiu, a najpiękniej będzie w, kto by się spodziewał, majówce, gdzie temperatura może osiągnąć nawet dziewiętnaście stopni Celsjusza. W poniedziałek słońce delikatnie może schować się za chmurami, jednak to celowo, żeby przypadkiem nie razić nas w oczy podczas możliwego bólu głowy. Lać może ewentualnie w Krakowie, jednak prze-, przewiduje się, że tylko do kufli i szklanek. Temperatury w Polsce będą wahać się od piętnastu do szesnastu stopni Celsjusza z wyjątkową majóweczką, gdzie przy osiemnastu stopniach i słońcu można dalej kontynuować imprezy. We wtorek, ostatni dzień trzydniowego świętowania, pogoda proponuje nam odgrzać resztki grilla w domu. Temperatura może nieznacznie spaść do dwunastu stopni na północy i do czternastu w bardziej południowych częściach Polski. Niezdobytym bastionem pozostaje znowu majówka, gdzie będzie najcieplej, tego nikt się nie spodziewał i tam nawet szesnaście stopni Celsjusza. Na dziś to wszystko, życzę wszystkim udanej zabawy.